Oczko brzegowe. Co to jest? Jak wskazuje nazwa, jest to oczko leżące na brzegu. W każdej robótce robionej w rzędach mamy dwa oczka brzegowe. Na początku i na końcu rzędu. Nie da się tego uniknąć, ono będzie. Jakkolwiek będziemy je wyrabiać, będzie takim oczkiem niepełnowymiarowym, leżącym bokiem. Są trzy rodzaje oczek brzegowych. Pierwsze, najczęściej przeze mnie stosowane, oczko brzegowe przekładane. Jak wskazuje nazwa, najzwyklej w świecie pierwsze oczko z brzegu na początku robótki przekładamy bez przerobienia. Przekładamy je dokładnie tak, jak leży na lewym drucie, bez obracania. Resztę oczek przerabiamy według schematu, według wzoru. Ja mam tu oczka lewe, zatem lecę oczkami na lewo. I ostatnie oczko brzegowe <clears throat> na, na końcu brzegu oczko przerabia się yy, dokładnie tak jak wzór mówi, albo podobnie jak, ost- jak ostatnie oczko wcześniejsze. I znowu robótkę obracamy i pierwsze oczko brzegowe po prostu przekładamy. Żeby nie wychodziły nam te oczka zbyt duże, trzeba tą niteczkę tu sobie troszeczkę zaciągnąć i robić dalej. Efektem takiego przekładanego oczka brzegowego jest duże oczko leżące z brzegu robótki. Jest ono duże na wysokość dwóch rzędów. Mnie bardzo łatwo się w ten sposób na przykład liczy rzędy robótki. Wystarczy, że sobie policzę te oczka brzegowe, pomnożę przez dwa i będę wiedziała, ile mam rzędów. No, granica błędu to plus minus jeden rząd, bo z drugiej strony te oczka brzegowe są przesunięte o jeden rząd wyżej, a te niżej są, tak? To są pełne dwa rzędy, a tu dopiero zaczniemy ten drugi rząd od tego oczka brzegowego. Nas- Następnym oczkiem brzegowym jest oczko brzegowe supełkowe. Polecam go do splotu karbowanego francuskiego, a to dlatego, że jeżeli będziemy przy splocie karbowanym francuskim robić oczka brzegowe przekładane, powstanie nam coś takiego niepasującego do splotu. Zwłaszcza jeżeli to ma być brzeg widoczny, niezszywany.
I tak, ostatnim oczkiem w poprzednim rzędzie było oczko prawe. Oczko supełkowe to po prostu supełek wokół oczka. Robi, yy, powstaje on przez owinięcie oczka brzegowego nitką z kłębka, a samo oczko brzegowe jest po prostu przekładane. Zaciskamy, żeby nam nie było za duże. Yy, w poprzednim rzędzie ostatnie oczko było prawe, ale supełkowe oczko może być pierwsze, może też być, gdy jest na końcu oczkiem lewym. Owinięcie po prostu robimy w drugą stronę. Tak? Było lewe, teraz mam na początku oczko prawe. Owijamy w drugą stronę. Tu można przytrzymać, żeby nam nie przeszkadzało przy przekładaniu. Jest owinięte. Widać? I przerabiamy resztę oczek. Polecam to oczko do splotu karbowanego, gdyż pasuje do niego. Splot karbowany to są oczka lewe widoczne, oczka prawe gdzieś nam się pomiędzy rzędami chowają. A właśnie supełki są takimi jakby oczkami lewymi z brzegu robótki. I jak widać, żadnych ażurów nie mamy, tylko ładny brzeg, który może być w widocznym częścią wyrobu. Kolejne oczko brzegowe to oczko przerabiane. W poprzednim rzędzie oczko było oczkiem prawym, zatem teraz muszę przerobić je na lewo. Po przerobieniu takiego oczka to poprzednią pętelkę można sobie ścisnąć. To zależy, jaki robimy splot. Ja tutaj mam w tym przypadku splot dwustronnie tkany, więc ściskam mocno, bo splot dwustronnie tkany jest splotem, który zmniejsza nam robótkę. Robiąc dwa rzędy, właściwie technicznie robimy normalny, normalny jeden rząd.
I takie oczko brzegowe przerabiane daje nam ładny brzeg, pasujący do splotu tkanego akurat. Trzeba go sobie wyćwiczyć, bo proszę, tu miałam na końcu prawe oczko, lewe oczka, a na początku prawe i brzeg mi wyszedł śliczny po prostu. Tu niestety już nie tak ślicznie wyszedł. Tu robiłam na końcu oczko prawe, na początku oczko lewe, ale musiałam coś za luźno robić, bo no, wyszedł mi jakiś taki warkoczyk. Tutaj podjęłam próbę, że na końcu z tej strony, z prawej strony robiłam oczko lewe, a tu na początku oczko prawe przerabiane, tak? I wyszło mi o wiele lepiej. Tu znów podjęłam próbę robienia oczko prawe z tej strony, oczko lewe przerabiane z tej strony. No, zaciskam bardziej, ale nadal jest to warkoczyk. Yy, trzeba sobie te oczko brzegowe wyćwiczyć, wypróbować, najlepiej przy robieniu z próbki obliczeniowej. Tutaj na przykładzie ściągacza jeden na jeden wypróbowałam sobie wszystkie trzy oczka. Tu mamy oczko brzegowe przekładane. Nie najgorzej to wygląda, bo oczka się wpasowują. Moim zdaniem nie tak, nie, nie, nie bardzo szpecą, ale zdziwiłam się, bo nigdy tego nie próbowałam. Oczko przerabiane. Wychodzi o wiele lepsze, o wiele ładniej niż przekładane. Z czym, że nie zaciskamy poprzedniego oczka zbyt mocno, bo to jest normalny splot, który nam nie zwęża robótki. I wychodzi też ładny brzeg, który można wyeksponować w robótce. Tu na końcu zrobiłam oczko supełkowe. Jest troszkę podobne do tego, ale jak się tu wymaca, to czuć supełki. Też nie najgorszy brzeg, nie taki rozlazły jak oczko przekładane. I jak mówiłam, trzeba to sobie wypróbować. Oczko brzegowe musi być przede wszystkim pasujące do wyrobu, czyli czy brzeg ma być widoczny, ładny, czy też to będzie brzeg, który po prostu będzie gdzieś tam zszywany. Wtedy możemy robić dowolne oczko, bo tego nie będzie widać, nie oszpeci nam robótki wyrobu. Zależy też od splotu, który używamy, tak? Na przykład splot obustronnie tkany.
Z oczkiem brzegowym przekładanym. No nie najlepiej to, nie najlepiej to wygląda. Jest to malutka próbka, więc tego nie, będzie, nie widać w tej chwili, ale już, już się zaczyna, że oczko brzegowe jest o wiele dłuższe, szersze, wyższe znaczy się, niż sama próbka, wyrób, więc przy większym wyrobie to się jeszcze będzie kumulowało bardziej. I na końcu wybór oczka brzegowego zależy od naszego upodobania, jakie lubimy oczka robić. W opisie, w opisach i schematach zawsze występuje to oczko brzegowe. Jeżeli nie jest opisywane, może nie mieć znaczenia, ale w wyrobie zrobionej w rzędach zawsze to oczko brzegowe jest, no bo jakoś trzeba zacząć brzeg. W schematach u mnie ma znaczek plus i w opisach zawsze jest napisane, że raport ma tyle oczek, plus ileś tam oczek, które są poza raportem raz zrobione, plus te dwa oczka brzegowe, żebyśmy o nich nie zapomnieli, że to trzeba też doliczyć, nabierając oczka.